Dzień dobry. Jest esencjonalny, sycący i bogaty. Bardzo często bywa nazywany zupą buraczkową. Oczywiście mówię o barszczu ukraińskim i dzisiaj zapraszam Was na film, na dokładny przepis, jak przygotować tą wspaniałą zupę, taką bogatą, bo z mięsem. Zapraszam. Tradycyjnie zobaczcie, co będzie potrzebne. A ponieważ przepis jest u mnie zawsze dokładny, nie pomijam żadnych czynności i nie wyjmuję nagle z zapazuchy, a mam tutaj, słuchajcie, bulion, a wy się martwcie sami, jak go przygotować. Zaczynam od bulionu. Tym bardziej, że on jest bardzo specyficzny, jeśli chodzi o bulion mięsny do tej zupy. Zobaczcie, co będzie potrzebne do bulionu. Zacznę od warzyw. Tutaj jest kawałek selera. To jest tylko kawałek, on waży około sto pięćdziesiąt gramów. Mała pietruszka, ona waży około pięćdziesiąt gramów. Por. Jeśli macie pora w całości, to polecam Wam wykorzystanie tej zielonej części. Dlatego, że ona jest również aromatyczna jak ta, natomiast jest bardziej łykowata, ponieważ te warzywa mają tylko oddać smak do zupy. Tych warzyw nie polecam Wam do, właśnie do jedzenia, dlatego że są łykowate i twarde, to tu wykorzystam ten zielony kawałek pora. Jeśli chcielibyście wykorzystać tą białą bądź, bądź jasno-zieloną część, to takiego cienkiego pora potrzeba około piętnastu centymetrów. Jeśli jest gruby, to około dziesięciu. Tutaj jeszcze jest mięso i są to żeberka wieprzowe. Jest ich kilogram. Dlaczego akurat żeberka? Z kilku powodów. Po pierwsze, jest to mięso z kością. Kość oddaje też swój smak do zupy, nadaje bardzo charakterystyczny i przyjemny smak wywarowi. Żeberka są również tłustym mięsem, a ten tłuszcz będzie potrzebny. Pamiętajcie, tłuszcz jest nośnikiem smaku i aromatu. Do doprawienia łyżka soli, dwa liście laurowe i dwa ziarenka ziela angielskiego. Do przygotowania bulionu będzie mi potrzebna jeszcze oczywiście woda i tej wody mam tutaj cztery litry. Jeśli chodzi o bulion, tak naprawdę będzie mi potrzebna z niego właśnie ta aromatyczna woda, czyli bulion i mięso z żeberek. A tu na tym drugim talerzu jest jeszcze to wszystko, co finalnie znajdzie się w zupie. Zobaczcie, co to będzie. Pół kilograma surowych buraków, pół kilograma kapusty włoskiej, jak widzicie, pół kilograma ziemniaków, trzysta gramów marchewki, jedna średniej wielkości biała cebula, czosnek. Ja mam taki wielki ząbek, więc jeden, ale jeśli będziecie mieli mniejsze, to wtedy dwa ząbki.
No tutaj się jeszcze znajdują dwa na razie tajemnicze składniki. Są to puszki. W tej puszce znajdują się akurat pomidory krojone bez skóry. Jest ich czterysta gramów. Dlaczego korzystam akurat z tych? Dlatego, że w tej chwili, kiedy kręcę ten film, nie ma sezonu na te pyszne, słoneczne, pachnące pomidory, dlatego korzystam z takich. Natomiast tutaj w drugiej puszce jest biała fasola, również czterysta gramów. Fasolę możecie również sami namoczyć, ugotować, natomiast zajmuje to trochę czasu, a te fasolki z puszki są naprawdę bardzo dobre. Czym doprawiam? Albo octem jabłkowym, albo sokiem z cytryny. Jest go tutaj jedna łyżka. Naprawdę warto tą zupę lekko zakwasić. A skoro zakwaszam, to również dosładzam. W tej chwili mam tutaj łyżkę cukru. Nie wiem, czy skorzystam z całego. To zależy od tego, jak słodka jest marchewka i buraki. Tu obok jest jeszcze jeden składnik. Jest to łyżka masła klarowanego, a tego użyję do podsmażenia cebuli. No właśnie, skoro o smażeniu, to na pewno przyda się patelnia. W zupełności wystarczy taka malutka, jeśli macie większą też może być. No i powiem Wam, że troszeczkę mi tutaj użycie tej patelni zaburza e, tą przyjemność powiedzenia, że jest to danie jednogarnkowe, także z przymrużeniem oka możemy powiedzieć, że danie jest prawie jednogarnkowe. Jak widzicie, tutaj się znajduje duży garnek. Ja lubię gotować w dużych garnkach, szczególnie takich z szerokim dnem, ponieważ wtedy dzieje się to szybciej i łatwiej. Garnek koniecznie z pokrywką. Co jeszcze się przyda? No na pewno miska, ona się zawsze przydaje, deska do krojenia, nóż, coś do pomieszania tej cebuli, którą będę smażyć. Skoro zupa, to chochelka. Tutaj jeszcze jest obieraczka, którą będę obierać warzywa z burakami. Nie wiem, czy sobie poradzi, zobaczymy, jaką będą miały skórę. Deska do krojenia, o której już chyba mówiłam. I słuchajcie, ostatni dodatek, który jak dla mnie jest dosyć istotny, to po to, żebym potem śmiesznie nie wyglądała, czyli rękawiczki, bo buraki bardzo farbują. Zaczynam od przygotowania bulionu, dlatego że on potrzebuje po pierwsze najwięcej czasu, a po drugie potem na bazie właśnie tych wszystkich smaków będę przygotowywać całą zupę. No i tutaj się zaczyna sprawa żeberek. Żeberka polecam Wam opłuczcie pod bieżącą wodą, ponieważ no tutaj, gdzie były cięte, mogło się zdarzyć tak, że gdzieś kość się ukruszyła, a potem e, chyba nie chcielibyście znaleźć tego w zupie. Takie żeberka dzielę teraz na mniejsze części i przekładam do garnka.
No to teraz przygotuję pozostałe składniki. Zacznę od pora. Oczywiście dodam tą zieloną część, ale koniecznie przepłuczcie ją pod bieżącą wodą, dlatego że tutaj może się znajdować ziemia, a myślę, że to nie jest dobry dodatek do waszego barszczu. Dlaczego jeszcze polecam Wam korzystanie z tej zielonej części? Dlatego, że ona się nie rozpadnie tak jak ta biała podczas tego długiego gotowania, bo mięso się będzie bardzo długo gotować. No i oczywiście ten kawałek pora w całości, tak jak odkroiłam, przekładam do garnka, nie dzieląc go już na mniejsze części. Selera obieram ze skóry, również w całości przekładam do garnka, podobnie z pietruszką. Do garnka dodaję również liście laurowe, ziele angielskie, sól i całość zalewam wodą. Garnek oczywiście przykrywam i włączam ogrzewanie na maksymalnej mocy kuchenki, ale tylko do momentu, aż woda zawrze. Gdy tylko zawrze, zmniejszam to ogrzewanie tak, aby delikatnie bulgotała w garnku. No dobrze, a jak woda już się zagotuje, jak sobie zacznie delikatnie bulgotać, jak długo ma tak sobie bulgotać? No to tak naprawdę zależy od tego, jakie macie mięso. Niektóre mięsa potrzebują godziny, a niektóre potrzebują aż dwóch. Dlatego ja zawsze po godzinie sprawdzam. Jeśli mięso odchodzi od kości, jest miękkie i takie rozpływające, kończę gotowanie. Ale tak przeważnie muszę Wam powiedzieć, że trwa to średnio półtorej godziny. Dlatego ja już w międzyczasie zabieram się za przygotowanie reszty składników. No to teraz, jak się pewnie domyślacie, zabieram się za brudną robotę. Buraczki są bardzo fajne, bardzo zdrowe, smaczne, ale niestety brudzą. I dlatego ja jeszcze tutaj mam jednego pomocnika. Nie mam odwagi po prostu sobie pobrudzić na stałe tej drewnianej deski, także wyjątkowo dzisiaj będę je przygotowywać na takiej plastikowej. Buraki po prostu obieram cienko ze skóry i kroję na kostkę, taką o wymiarach około centymetr na centymetr na centymetr. No to teraz pora na kolejne składniki. Marchewka. Marchewkę możecie obrać, ale nie musicie. Jeśli macie własną marchewkę bądź znacie jej pochodzenie i wiecie, że ta skórka Wam nie zaszkodzi, zostawcie, bo pod skórką zawsze jest najwięcej witamin. Ja tylko odkroję tą zieloną część, bo ona jest gorzka i kroję marchewkę na takie talarki o grubości jednego centymetra.
Woda u mnie właśnie mocno zawrzała, dlatego ja teraz zmniejszam moc kuchenki, tak do około jednej trzeciej, żeby woda tylko delikatnie bulgotała i zapamiętuję, od kiedy liczę czas. Za godzinę sprawdzę, a teraz zabieram się za obieranie ziemniaków. Z tych zdejmuję skórkę i kroję w kostkę, również centymetr na centymetr na centymetr. Ziemniaki pokroiłam i właściwie mogłabym je przełożyć tutaj na talerz i powiedzieć, czekają na swój czas, kiedy będę je gotować. Teoretycznie można je ugotować razem z burakami, z marchewką, potem w wywarze. Ale ja proponuję Wam małą zmianę z dwóch powodów. Po pierwsze, jeśli ziemniaki ugotujecie osobno, zachowają swój kolor, piękny kolor, będą wyglądały potem naprawdę bardzo atrakcyjnie w zupie. Po drugie, pamiętajcie, że ziemniaki uwielbiają chłonąć smaki i zapachy. Zresztą pewnie wiecie albo i nie, że jeżeli przesolicie zupę, wystarczy dodać do niej kilka surowych ziemniaków i ten ziemniak wciągnie ten nadmiar soli. Dlatego ja wezmę teraz garnek, w którym zagotuję wodę i krótko, bo przez piętnaście minut te ziemniaki podgotuję, pamiętając o tym, żeby posolić je dopiero po dziesięciu minutach gotowania. Kolejny składnik to ta piękna włoska kapusta. Potrzeba mi tylko pół tej główki, ona waży kilogram. Jeśli zastanawiacie się, co zrobić z drugą połówką, to ja już Wam podpowiadam. Zróbcie sobie pyszną surówkę z kapusty włoskiej. Tą kapustę kroję na pół, a potem zobaczcie, jeszcze raz na pół i szatkuję na takie drobne paski. Zobaczcie, okrajam tak, aby tutaj tego głąba nie kroić. Po piętnastu minutach gotowania się ziemniaków są jeszcze lekko twarde. Zdejmuję garnek, odlewam wodę i odstawiam obok. Cebula. Z tej zdejmuję łupinę, kroję na dosyć drobną kostkę i przekładam na patelnię, na której jest rozgrzane masło. I podsmażam krótko, ale na maksymalnej mocy palnika do momentu, aż zrobi się, zobaczcie, taka lekko brązowa. Cebulę zdejmuję z palnika, żeby już dalej się nie rumieniła i odstawiam obok. Minęła godzina gotowania się mięsa, więc sprawdzam. Wyjmę kawałek tutaj do miski, żebyście zobaczyli, ale już czuję, wbijając widelec, że to mięso jeszcze nie jest aż tak miękkie, jakbym chciała. No zobaczcie, miękkie jest, ale żeby się rozpadało, no jeszcze niekoniecznie. Więc z powrotem do gara na kolejne dziesięć piętnaście minut i znowu sprawdzam.
Sprawdzam raz jeszcze. Myślę, że tym razem jest zdecydowanie lepiej, ale ja bym chciała, żeby to mięso było takie naprawdę wręcz rozpływające się, więc wraca jeszcze na kolejne piętnaście minut. Sprawdzam po raz kolejny. No, widelec bardzo dobrze się wbija w mięso i ja czuję, że ono już jest doskonałe. Zobaczcie, tutaj kawałek pora się zaczepił. Tak jak Wam mówiłam, on się nie rozgotował. A teraz zobaczcie, jak wygląda mięso. Popatrzcie, kość sama odpada, mięso łyżką daje się podzielić. Jest idealne. Dlatego mogę wyjąć teraz całe mięso, przekładam je do miski. Ono sobie tutaj wystygnie, bo za chwilę będę je dzielić na mniejsze części, a do drugiej miski przekładam wszystkie warzywa, włącznie z liśćmi laurowymi. Widzicie, za chwilę będę jeszcze łowić ziele angielskie. One już nie są potrzebne. Zwiększam teraz odrobinę ogrzewanie tutaj pod garnkiem i do garnka przekładam buraki. Garnek przykrywam i czekam, aż woda ponownie zawrze, bo buraki zdecydowanie obniżyły temperaturę wody w garnku i gdy zawrze, dodaję marchewkę. Gdy znowu woda zawrze, gotuję razem buraki i marchewkę w tym całym wywarze przez piętnaście minut. A w międzyczasie, jeśli mięso już ostygło, oddzielam je od kości i dzielę na mniejsze kawałki. Po tym czasie do garnka dokładam kapustę. Dodaję również pomidory razem z zalewą, w której są przygotowane, i fasolkę. Jeśli fasolka jest w zalewie, to tą i się urwało. Jeśli fasolka jest w zalewie, to koniecznie ją odlejcie przed dodaniem. Dobrze, że mam więcej. I fasolkę. Jeśli fasolka jest w zalewie, to tą zalewę odlewam osobno i dodaję już tylko samą fasolkę. Garnek przykrywam i za chwilę dodam jeszcze czosnek. Zdejmuję z niego łupinę i bardzo drobno kroję go na plasterki. I oczywiście dodaję do garnka. Całość przykrywam i gotuję przez dziesięć minut. Teraz mogę zacząć doprawianie. Czym doprawiam? Jeszcze raz, zupa musi być lekko słodka i lekko kwaśna, więc jest to ocet i cukier. Oczywiście próbujcie, próbujcie, dodawajcie po trochę. Możecie dodać więcej niż tą ilość, którą ja Wam zaproponowałam. To wszystko zależy od Waszych gustów, więc doprawiam.
Pachnie obłędnie, ale jeszcze muszę ją doprawić. Dodaję śmiało resztę octu i cukru. Jeśli stwierdzicie, że chcecie więcej, naprawdę dodawajcie, próbujcie, bo to jest przecież ten smak, który ma Wam odpowiadać, a ta ilość to jest moja propozycja. Zresztą kto wie, może dodam jeszcze trochę. Za chwilę spróbuję. Wystarczy. W zupełności wystarczy. I to jest ten moment, kiedy do garnka mogę dodać już pozostałe składniki, które są już ugotowane, przygotowane. Nie dodawałam ich wcześniej, dlatego żeby się nie rozgotowały w zupie. I to jest cebula, ziemniaki i mięso. No i zupa jest wreszcie, nareszcie gotowa. Faktycznie ma bardzo dużo składników, ale dzięki temu jest tak smaczna, tak pyszna, aromatyczna, bo pachnie tu niesamowicie, że naprawdę warto ją właśnie tak przygotować. Zupę możecie podać ze śmietaną, możecie podać z koperkiem, możecie podać z pietruszką. Ja najbardziej lubię tą wersję ze śmietaną i z koperkiem. Jeżeli chodzi o tę zupę, zawsze gotuję wielki garnek. Dlaczego? Ano dlatego, że bardzo szybko, dziwnym trafem zawsze znika. I powiem Wam tak, dzisiaj jest pyszna, jutro będzie jeszcze lepsza, pojutrze najlepsza. Nie wiem, jaka będzie czwartego, piątego dnia, dlatego że jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żeby tak długo wytrzymała. Ja Wam życzę wytrwałości przy przygotowaniu tej zupy, bo wymaga troszkę pracy, ale efekt jest naprawdę rewelacyjny. I życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia. W tej puszce yy, są pomidory czy fasola? Pomidory, a w tej jest fasola. Tak. Jest yy, sezon już po, po, po pomidorowy, jeszcze raz. Selera. Czemu on mi tak upada? Lubi. I się urwało.